Hejka, cześć, siemano, to ja jestem Szymon i witajcie w pierwszym odcinku z recenzjach figurek dinozaurów. Oczywiście będziemy powiedzieć różnych takich firm z figurkach tych stworzeń, na przykład z Papo. Tak jak w tym odcinku będziemy omawiać figurkę Papo Tyranozaura, którego mam. Będziemy też omawiać też z innych firm, na przykład ze Schleisha, z Papo. Nie, z Papo to ja wymieniłem, sorry. Ze Schleisha, jak mówiłem, z Collecta, Safari L T D, z Jurassic Park, czy z Jurassic World, te figurki ruchome. No i też będziemy omawiać te dinozaury z Mojo, czyli z Animal Planet. No i takie różne takie figurki, które właśnie mógłbym y, je omawiać. A więc tak, tak jak mówiłem, w tym odcinku będziemy omawiać recenzjach figurek Tyranozaura, ale to będzie taka pierwsza część z recenzjach Tyranozaura, bo tych tyranozaurów to ja mam tych strasznie dużo, tych szczegółowych figurek Tyranozaura, więc nie chcę was tak, no wiecie, nie chcę być nudziarzem, no po prostu nie chcę być nudziarzem, więc zrobimy to tak, że w tej części, w tym pierwszym odcinku będziemy omawiać Tyranozaura, ale to z Papo, a reszta tych T-Rexów będziemy omawiać w kolejnych częściach z tego odcinka. Więc wszystko jest załatwione, więc możemy zaczynać. No cóż, trochę taka przestarzała figurka, bo dostałem dwa lata temu i dlatego schodziła trochę farba z tej figurki, ale da się zrobić z tego tyranozaura z recenzję, nie? No, więc patrzcie, jakie fajne detale zrobili. Jakie niezłe Niezłe łuski zrobili nawet na twarzy, to znaczy na pysku tyranozaura. E, bardzo mi się podobają tu, tu łuski, bardzo fajnie zrobili. No i na czole. Tylko zwiększę rozdzielczość. O, dobra. Zwiększyłem rozdzielczość i patrzcie, jak fajnie, fajnie to wygląda. A, trochę się obrudziła ta figurka i spójrzcie, jak ma tą ruchomą paszczę. Taki zaciska. No tak. Jakbym tą figurkę oceniał? Nie no. Nie muszę oceniać. Jakby coś, to bym y, oceniał tą figurkę y, dziewięć na dziesięć? Nie no. Może w następnych figurkach mo- mogę czasem, no, oceniać te różne figurki dinozaurów. Można oceniać, że te figurki z Papo są bardzo fajne, tyle że firma Papo jest bardziej drogą firmą niż inne znane firmy tych szczegółowych figurek zwierząt. A firma Papo jest e, raczej francuską firmą zabawek, która robią takie fajne, szczegółowe, fajne zwierzę, figurki zwierząt i różnych takich fajnych rzeczy. I różnych takich różnych związanych ze zwierzętami i różnymi figurkami. Nie no, jeszcze jest druga figurka, to znaczy drugi zestaw T-Rexa z Papo. Nie, nie ten trzeci taki sam, co ten, ten oliwkowy, którego mam, i ten brązowy, który, który wygląda bardziej identycznie jak ten, którego mam. Tylko chodzi mi o T-Rexa biegającego. Tylko że dziwi mnie to bardzo, że zamiast y, T-Rexa biegającego zrobili, by, by zrobili takiego T-Rexa z, z Parku Jurajskiego albo z rzeczywistego tyranozaura, to zrobili takiego T-Rexa, jakby był Vastatosaurusem Rexem z King Konga z dwa tysiące piątego roku, który wygląda mniej więcej o tak.
Nie no. Nie wiem, czemu takiego T-Rexa zrobili. No ale to znaczy fajna figurka, też jest bardzo ładna, tylko że czemu robili takiego... Czemu nazwali go T-Rexem biegającym? Mogli nazwać go tu trochę jakby... No trochę wygląda jak Vastatosaurus Rex, ale mogliby go nazwać trochę jak... To znaczy, jak to trochę? To znaczy, mogliby nazwać jako... No... Vastatosaurus Rex biegający, albo taki... Albo Vastatosaurus Rex, albo tak... Jest też taki sam te tyranozaury z tej pozycji, tak jak mówiłem chyba, że jest z tej samej pozycji tyranozaura, tylko że dwa ko- dwie kolory, sorry. Czasem się przejęzyczę. Yy, to jest też tak to samo co z biegającym T-Rexem, który wygląda jak Vastatosaurus Rex. T-Rex biegający yy, brązowy i zielony. A mogli też nazwać Vastatosaurus Rex zielony lub brązowy biegający. Bym tak tych T-Rexów nazwał. Jeszcze jest taki mały T-Rex z Parku Jurajskiego dwa, przypominającego w tym filmie. Jest chociaż o taki. No tak. Całkiem podobny do tyranozaura, tego małego Tirusia z, z Jurassic Park dwa. Tylko że nie wiem, czy, czy, to, czy ten T-Rex mm, mały miałby na pewno taką ciemną skórę albo taką zielonkawą, jak pokazywano z Parku Jurajskiego dwa. Jakby też y, zmierzyć trochę... Czekajcie. Mierzyć trochę y, centymetrów tej figurki. Czekajcie, trochę... No tak, trochę mam brudną tą linijkę, ale dla mnie da się jakoś z tego przeżyć. Więc tak, sprawdzimy centymetr. Sprawdźmy centymetr. Prawie chyba piętnaście i pół centymetra albo szesnaście centymetrów, a tu długość chyba wynosi chyba coś tam mniej więcej chyba siedemnaście centymetrów długości, czy jakoś tak.
Nie no, w tym następnych odcinkach to bym chyba czasem bym zmierzał wielkości, bo nie wiem, czy mam jeszcze większą linijkę, jakiś tam, który ma więcej centymetrów niż tamta, ale nie przedłużajmy. Propos o wielkości tej figurki, teraz będziemy porównywać e, wielkości tej figurki w porównywaniu do innych figurek. Na przykład tu możemy przedstawić no ludzika Lego, a tu oryginalną figurkę Gormita, Magmiona na przykład. No i taką wielkość możecie, porów- możecie porównywać wiel- tą wielkość T-Rexa do innych figurek. Na przykład o, mamy mojego zrobionego Eustenopterona, to też możemy go położyć. Mojego zrobionego przeze mnie rybę z modeliny. Więc taką, tak możemy porównywać wielkość tej figurki T-Rexa. A więc, a jakiego byście chcieli tyranozaura do omawiania? Bo ja mam e, figurkę tyranozaura, tą bateryjną, z Jurassic World, tego dużego T-Rexa z tym potężnym dźwiękiem, a też mam, mam też, no, Sesleisha Tyranozaura z Collecta, z Mojo, czyli z Animal Planet, a z Safari L T D to niestety nie mam, ale jak będzie jakiś czas, to mogę pokazywać różne zdjęcia tych przeróżnych figurek dinozaurów z powtórnymi gatunkami, więc no dobra. Wpiszcie w komentarzu, jakiego byście chcieli tyranozaura w mojej kolekcji. I zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmików, na przykład dinozaurów, jak robić dinozaury z plasteliny i innych zwierząt, yy, z recenzjach dinozaurów, to znaczy, re, re, przepraszam, trochę się zakalapowałem, <laughs> wybaczcie. Recenzjach figurek dinozaurów oraz dinowalkę, czyli prehistoryczną walkę, a też historię gormitów na przykład bym zdubbingował, więc Więc możecie zasubskrybować kanał, aby, aby zobaczyć moje kolejne filmiki, nawet moje recenzje. Więc dzięki za oglądanie i trzymajcie się, ziomeczki. Pa! Siema, cześć. Siema. Pa.